Cześć, witajcie. Jestem na kolejnym wyjeździe, tym razem 10 km od Stuttgartu, w takim nietypowym garażu. Nietypowym dlatego, że znajdują się tutaj wszystkie historyczne dostawczaki Mercedesa od 1955 roku produkcji, które były. I tak, za mną na przykład taka czerwona kaczuszka się tam skrywa. <laughs> I na przykład tam mamy MB100, a za mną jest też na przykład, o, pierwsza V-klasa, pierwsza generacja V-klasy.
Wszystko zaczęło się od L319, którego premiera miała miejsce we wrześniu 1955 roku. Model ten produkowano od 1956 do 1968 roku. Obok 319 zaparkowany był W115 z 72 roku z nadwoziem pick-up. To jedyny taki egzemplarz w Europie, ale w latach 70. sprzedawany był on na argentyńskim rynku. W magazynie Waiblingen znalazło się też miejsce dla X-klasy oraz Viano. Oba te auta miały widlaste szóstki pod maską. Do każdego z tych aut, np. tego W903, mogłem wejść i zasiąść za kierownicą. W kolekcji Mercedesa swoje miejsce miała też 906, dwa Hanomagi czy białe Vario. Do jazd testowych z kolekcji wybrano L319 z 67 roku, kaczuchę z 990 roku, o 5 lat starszego Sprintera W901 oraz zieloną 903 po drugim faceliftingu. Oczywiście nie mogło zabraknąć też najnowszego wcielenia Sprintera w postaci 910.
Dobra, to teraz L319 z 67 roku, procedura startu. Kluczyk, wajchę do przodu i tutaj w tej solniczce powinny się zacząć pojawiać no żar, w zasadzie żar, bo to <laughs> chodzi o rozgrzanie świec żarowych. Jak one się tutaj zaczną, o, powoli coś się dzieje, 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 dzieje. Tadam! Słuchajcie, nie zapnę pasów, bo tutaj pasów nie ma. Przynajmniej w tamtych czasach, kiedy ten samochód został wyprodukowany, pasy były nieobowiązkowe.
Warto też wspomnieć, że i grodzi oddzielającej ładownię od przestrzeni pasażerskiej też, jak widać, nie montowano. 55-konny diesel nie jest może demonem prędkości, ale zaskoczyła mnie lekkość, z jaką obracało się koło kierownicy oraz zwrotność tej 53-letniej blaszki. I ciekawostka, to w L319 pojawił się pierwszy dwuobwodowy układ hamulcowy ze wspomaganiem.
Teraz jadę kaczką. Słuchajcie, ten samochód chyba najlepiej pasuje do mnie, jeżeli chodzi o te wszystkie auta, którym jeździłem. No bo tutaj po prostu czuć każdy mechanizm, który się obsługuje, ale nie jest to udręka. To jest nowoczesne auto, które ma 30 lat ponad.
Patrzcie na to. Tutaj jak się coś włączy, to słychać, że to działa.
Pięciocylindrowa T1 bardzo sprawnie poruszała się po niemieckich drogach, a mocy nie brakowało nawet na ostrzejszych podjazdach.
Kolejnym autem, które mam przyjemność potestować pod Stuttgartem, jest pierwsza generacja Sprintera. Ten konkretny egzemplarz to żółta blaszka, którą już Wam pokazywałem, z 79-konnym silnikiem diesla. 108 216 km nalotu. Ten samochód w zasadzie jest nowy. I warto też dodać przy okazji, że to właśnie Sprinter był tym modelem w historii samochodów dostawczych, który jako pierwszy otrzymał układ ABS.
Żółty furgon z 1995 roku napędzany był odziedziczonym po kaczce wolnosącym dieslem OM 601. I co tu dużo mówić, nie zachwycał on dynamiką jazdy.
Wśród pokazanych pod Stuttgartem modeli jest także oczywiście najnowszy Sprinter 910, czyli pierwsza generacja z napędem na przednią oś. A tak wygląda procedura startu w Sprinterze trzeciej generacji. Guziczek i jedziemy. Słyszycie to? A w zasadzie nie słyszycie? Sprinter trzeciej generacji jest bardzo komfortowym, bardzo cichym autem. Zwłaszcza jeżeli przesiądziemy się na przykład z takiej jedynki Sprinterka do najnowszej generacji, ten samochód wręcz płynie po drodze. Naprawdę to teraz czuję.